Ten Mikołaj nie ma brody ani czerwonego stroju. Nie przyjechał też z dalekiej Laponii, a jego sań nie ciągnął zaprzęg reniferów. Przyniósł za to worek pełen prezentów, którymi obdarzył pacjentów oddziału chirurgii głowy i szyi Szpitala Dziecięcego w Olsztynie. Tym gestem marszałek województwa Gustaw Marek Brzezin wywołał wielki uśmiech na twarzach najmłodszych. Jasiu, co dostałeś dzisiaj od Mikołaja?
Mm, piłkę.
I tutaj chyba jeszcze coś dostałeś, widzę w torebce.
Mm, Lego. Klocki Lego.
Pokaż, proszę.
Tak.
Co takiego dostałeś dzisiaj od Mikołaja?
Klocki Lego i piłkę.
I to chyba było takie twoje marzenie, bo widziałam, że, że się bardzo cieszyłeś.
Tak.
Radość ze świątecznych upominków udzieliła się także rodzicom.
Prezent na Mikołaja i pod choinkę dostaliśmy taki, że naprawdę chyba się nie spodziewałyśmy. I myślę, że najlepszy, jaki się mógł przytrafić. No dodam jeszcze, że za parę dni Julka ma urodziny, więc po prostu nam się same takie <laughs> dobroci na te święta.
dziesiątego grudnia.
dziesiątego grudnia, tak.
Wielu pacjentów, których odwiedził marszałek, jest w trakcie długotrwałego leczenia. W obliczu przykrych doświadczeń związanych z chorobą każdy, nawet najmniejszy gest jest dla dzieci oraz ich rodziców niezwykle cenny.
Każda choroba, każde niedomagania są trudne, a szczególnie dla dzieci w młodym wieku to całe rodziny tutaj żyją jakby taką wielką opieką i przesłaniem, że wszystko będzie dobrze i jeżeli się uda iskierkę takiej radości wprowadzić poprzez tą, tego symbolicznego Mikołaja, to jesteśmy bardzo wszyscy szczęśliwi.
Lekarze każdego dnia dbają o to, by ich podopieczni czuli się w szpitalu jak najlepiej. Niestety, czasami nie da się wyeliminować wszystkich przykrości związanych z procesem leczenia. Tak wyjątkowy dzień jak Mikołajki z pewnością umili wspomnienia małych pacjentów.
Takie wizyty jak ta dzisiejsza, kiedy dzieci otrzymują prezenty, upominki, niespodzianki, są bardzo ważne, bo z pobytu w szpitalu pamiętają nie tylko leczenie, nie tylko ból, nie tylko leki, nie tylko procedury, które tam się wykonuje, ale pamiętają coś sympatycznego.
Życzymy, by w Boże Narodzenie wszyscy pacjenci mogli cieszyć się świątecznymi prezentami w swoich domach.